Siema! Zorganizowałem dla Was konkurs na dziewięć skinów o łącznej wartości ponad sześćset złotych. Nagrody będą przyznawane jako gratisy do doładowań z moim kodem, czyli LAMIANEKK. Minimalna wartość doładowania to dwa dolary, czyli osiem czterdzieści przeliczając na złotówki. W przypadku otrzymania nagrody otrzymasz powiadomienie od razu po doładowaniu swojego konta, a skin zostanie dodany automatycznie do ekwipunku. Dodatkowo przypomnę, że na kanale trwa konkurs na kosę dla losowego subskrybenta. Zajrzyj w film, który znajduje się w drugiej lince w opisie, a teraz zapraszam Cię do oglądania.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your C S two loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best C S two skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Siemano, z tej strony Lamianekk i witam Was w kolejnym materiale na tym kanale. W dzisiejszym odcinku jesteśmy oczywiście na C S G O Skinsie. No i na sam start przypomnę Wam, że wchodząc z pierwszej linki w opisie dostajecie dwa dziesięć oraz dziesięć procent do doładowania. Zapraszam do drugiej, trzeciej i czwartej linki w opisie, ponieważ tam bardzo ciekawe rzeczy, o których słyszeliście przed chwilą w tych dwóch intrach, które były przed samym rozpoczęciem materiału. W dzisiejszym odcinku przejdziemy sobie do skrzyneczki Neon Case. Jest ona za osiem czterdzieści. Miałem już jakiś czas temu zrobić teścik tej skrzyneczki, ale tak jakoś, no kurde, odkładałem, odkładałem, bo co chwilę jakieś nowości wychodziły na stronie. Tak samo wyszła dzisiaj nowość. E, niestety tu nie mamy profitu. E, nowość w postaci eventu Retro, e, Revival. Revival, Revival. Nie wiem, jakoś tak. E, no i ten event sobie zaczniemy testować od e, jutra prawdopodobnie. Aczkolwiek jeszcze mam e, plany na parę skrzynek. No ale to zobaczymy, czy po evencie, czy kiedy to zrobimy. Na razie skupmy się na tej e, skrzyneczce Neon Case. E, no standardowo gramy sobie do dziesięciu punktów. jeden do jednego. Lecimy sobie dalej i sprawdzamy sobie, co nam teraz tutaj, e, wyleci. No niestety znowu zabrakło nam paru groszy. E, trzecie, czwarte otwarcie, już mamy jeden dwa w sumie bilansik i tutaj chyba bez szału, tak, jeden do trzech. No mam nadzieję, że Neon Case'ik jakoś coś ciekawego sobą zaprezentuje. No, mam nadzieję, zobaczymy jak będzie. Pójdziemy oczywiście później na Case Battle, może spróbujemy sobie na Boost Mode albo na Yester Mode.
No, Yester Mode'a możemy dodać, choć jak słyszeliście w poprzednim odcinku, yy, niechętnie go gram, niechętnie go gram. No jest to spowodowane tym, że na wszystkie skiny jest równy procent, no i ciężko tam zarobić, no ale jak już zarobi się, no to wtedy wiadomo, że jest mega big win, ale no na razie no to ciężko o to właśnie, żeby cokolwiek tam dobrego zarobić. No zarobić to na razie nie daje nam ta skrzynka, ponieważ mamy dwa na pięć w tym momencie i mi się to strasznie nie podoba, bo już jest dwa na sześć, czyli oznacza to, że dość sporo sobie przegrywamy. Dobra, lecimy sobie dalej. Mam nadzieję, że to się zaraz poprawi, ewentualnie na case battlach przejdziemy do czegoś lepszego. dwa na siedem chyba, a jak nie dwa na osiem, już się pogubiłem nawet w liczeniu. No może ten umpik coś tutaj troszkę uratuje, chociaż wątpię. osiem złotych nic nie ratuje, dwa do dziewięciu. No i czyżby było takie powiedzenie dwa na dziesięć? Chyba na to wygląda. Także Neon Case'ik, no tak jakoś nie przekonuje mnie do siebie. Jest dużo innych lepszych skrzyneczek w tej cenie, które możecie sobie otworzyć. Jeśli nie wiecie które, no to na przykład powiem Wam, że U S P Glock Case'a polecam bardzo serdecznie, Music Case'a polecam rzucić sobie na Case Battle'a, Gold Case'ik bardzo fajny, no i jeszcze podobny cenowo jest Lovely Case'ik, który też jest dla mnie no naprawdę bardzo fajną skrzyneczką. Dobra, weźmiemy sobie może siedem Yester Mode'ów, siedem na booście i dopchniemy siedem kla-, sześć klasycznie, bo siedem nie możemy oczywiście. I zagramy sobie underdoga na czterech graczy. No i spróbujmy sobie tej oto skrzyneczki. tysiąc złotych wydajemy sobie prawie na tą y, bitewkę, także mam nadzieję, że coś tutaj ciekawego nam sypnie i odda. No miałbym, fajnie by było, fajnie by było. Yy, znaczy no, nie chciałbym, żeby coś sypnęło, o, tak by było najlepiej. Także no, lecimy sobie. O, taka koska bardzo fajna, bardzo fajna. Lecimy dalej. No i druga koska, o kurde, bo od Emilii tutaj strasznie szaleje. Ja co prawda dropię Decimatorka w stanie Factory New, także troszkę nie po drodze ten dropik. Jeszcze dwie skrzyneczki Yester Modzik, no ale dwie kosy Marble Fade, no to już jest tutaj coś potężnego. No i bot Adrian by musiał jedynie coś dropnąć, żeby mnie leciutko dogonić i ten kałaszek może mu z tym pomóc, bo tak jak widać, no raczej bota Rosso już nie dogonimy. No i właśnie udaje mi się wejść tutaj na prowadzenie. dwanaście skrzyneczek do końca, jest to sporo skrzynek jeszcze. Patrząc na to, że mamy jeszcze pięć skrzyneczek na buście i sześć skrzyneczek normalnie, ale dobrze, bo tutaj fosforek wlatuje za trzy dyszki, Także troszkę nam ucieka bot Adrian i o to też chodzi w tym całym zamieszaniu. Dobra, lecimy dalej. Ile mamy przewagi? Około pięć, sześćdziesięciu, nawet siedemdziesięciu złotych bym powiedział. Dwie skrzyneczki na buście i tutaj, no widzowie, najprawdopodobniej nie powinno się już nic wydarzyć. Powinniśmy sobie wygrać na zakończenie tego odcinka. No i na Case Battle skrzyneczka Neon po tej jednej bitwie, no może zyskać moje uznanie, ale jednak poczekajmy, bo Factory New Mac dziesięć Neon Rider mi w tym momencie poleciał. No i to będzie bitwa bardzo na styku, ponieważ siedem złotych różnicy, pięć skrzynek do końca. Dobra, fajnie, bo dropnął sobie umpika, także znowu nam troszeczkę odskoczy. Cztery skrzyneczki. Dobra. trzydzieści złotych, więc wygląda to dobrze. No i dwie skrzyneczki do końca, znowu umpa sobie dropi. I jak to się zakończy? Okej, Glock moda dla mnie. No i czterdzieści złotych nie sądzę, żeby poleciało z tej skrzyneczki, także na sam koniec mamy sobie bardzo fajną wygraną. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego filmu, dziękuję Wam za wszystkie życzenia urodzinowe, za obecność na streamku, ponieważ dzisiaj był mega streamek urodzinowy. Dość sporo rozdaliśmy, bardzo długi streamek, także dziękuję każdemu za obecność, za życzenia. No i słyszymy się ponownie na odcinku już jutro, czyli w czwartek, a w piątek około godziny szesnastej zapraszam bardzo serdecznie na kolejnego streamka. Dziękuję za oglądanie, życzę miłego wieczoru i do usłyszenia już jutro. Siemanko!